No cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No cóż, yy, przyszła pora na to, aby mm, zrobić kolejny odcinek tematyczny, bo bowiem ostatni, jak dobrze wiecie, znowu był z cyklu tych takich króciutkich z muzyczką, gdzie pojedynki, wiadomo, to jest coś naprawdę ciekawego. Czy taki jeszcze się kiedyś pojawi? Nie wiem, bo główne myślę tutaj, żem wykorzystał oczywiście moją postać Imperatora, no to wiadomo, musiałem, no bo to byłby wstyd, żeby na kanale, który się nazywa Imperator, nie było nic o Imperatorze, no. Przepraszam bardzo, no troszkę jednak, no jednak pasowałoby tu zachować jakąś godność samego <laughs> siebie, że się tak wyrażę, no i umieścić jakiś tam odcinek poświęcony, no już ściśle pod jakiś pojedynek Palpatina. No ale dobra, nie przedłużając. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się bardzo ciekawym tematem, który mi już chodził po głowie jakiś czas. No i wiecie, stwierdziłem, że może warto by właśnie dzisiaj zrobić ten materiał. Może warto by nagrać odcinek, dlaczego Palpatine tak dobrze manipulował. Myślę, że jest to temat, który jakby nie jest jakoś bardzo tak eksponowany, a nawet jeśli jest, no to pojawia się gdzieś tam w jakichś myślach pobocznych w materiałach różnych youtuberów, ale jednak sądzę, że jest tu jakiś taki problem. To znaczy, jakby mało kiedy dochodzicie do momentu, w którym jakiś youtuber zaczyna mówić o Palpatinie manipulującym. Jednak te clickbaity się jednak bardziej klikają i myślę, że warto tu się naprawdę będzie skupić, więc myślę, że zainteresowałem Was, no i, że tak powiem, cóż mogę jedynie zro- zrobić. No. Po takim długim wstępie zapraszam do oglądania, no i w zasadzie do słuchania. Cóż, myślę, że pierwszą kwestią, na którą powinniśmy zwrócić uwagę w kontekście właśnie postaci Imperatora Palpatina, no jest to, że jest on połączeniem dwóch, że tak powiem, funkcji. To znaczy, po pierwsze, miał wybitny talent do uprawiania polityki, czego nie jeden z nas by tutaj nie pozazdrościł, a w dodatku miał jeszcze mega potencjał w kwestii ciemnej strony. No i słuchajcie, moi drodzy, no chyba większego szczęścia to mieć, że tak powiem, do życia nie mógł, bo i był świetnym politykiem, no i swoją drogą był potężny po ciemnej stronie mocy. Oczywiście, słuchajcie, swoją drogą też ciekawa kwestia, że to się tak uzupełnia bycie politykiem i po ciemnej stronie. Doskonale wszyscy przecież wiemy, jak bardzo politycy właśnie zachodzą w to, no dlatego trudno się dziwić, że taki Palpatine sobie poradził, no bo wprawdzie no, robił to, co było naturalne niemalże, dlatego sądzę, że No dla niego, no dobra, na początku jak tam Plagueis oczywiście go uczył, no to to nie było takie usłane różami, no ale on już od początku miał jakieś zakrawki na jakieś rewolucyjne myśli i tak dalej, jeśli się przeczyta książkę o tytule Darth Plagueis. Natomiast yy, wracając, właśnie był doskonałym politykiem, orientował się w tych sprawach, no i wiecie, on, myślę, że tak, dlaczego tak dobrze w gruncie rzeczy manipulował? Bo myślę, że to się rzadko kiedy przewija, bo w ogóle co to znaczy być potężnym w ciemnej stronie mocy? Ja myślę, że też jest takie pytanie, które tutaj można by już właśnie wyjaśnić. Otóż, jakby potęga ciemnej strony to wiadomo, Palpatine strzela błyskawicami mocy, prawda? Jest to czadowe, za to go kochamy. Znaczy, no właśnie, ale tutaj się też pojawia Dooku, który też umie strzelać, no może nie są to takie potężne błyskawice, no bo jednak Yoda to tam nie upada na ziemię, jak po wystrzale błyskawic Palpatina. Natomiast no jakby Dooku, zwróćcie uwagę, Dooku był tylko pionkiem w planie Palpatina. No i właśnie, i tutaj dochodzimy do ciekawej kwestii. No bo właśnie, co to znaczy być potężnym po ciemnej stronie? Bo to nie są te właśnie takie tanie sztuczki typu właśnie błyskawice, tylko tu bardziej chodzi o coś większego, a mianowicie mam na myśli, że chodzi jakby o kreowanie rzeczywistości. Chodzi o to, że jak bardzo masz wpływ na otaczającą cię rzeczywistość. Myślę, że to jest w gruncie rzeczy kluczowe w rozumieniu ciemnej strony mocy. Im bardziej poszerzasz swoje, że tak powiem, terytorium, które obejmuje twoją strefę wpływów. Myślę, że o to też chodzi, że jakby ciemna strona to jest w gruncie rzeczy taki, taki model sprawowania jakby władzy, yy, który jakby po prostu ułatwia. To nie dość, że był dobrym, widzicie, politykiem, to jeszcze po ciemnej stronie był potężny. No to mieszanka wybuchowa, no i trudno się dziwić, że potem do, został wybrany na jakimś cudem na kanclerza. Ja się też myślę, że nie obyło się bez różnych pomysłów. No słuchajcie, no ja myślę, że to miało możliwość jak najbardziej, żeby tutaj, prawda, słuchajcie, pokombinować, bo w gruncie rzeczy on był potężnym Sithem, no co jak co. Po prostu to już samo w sobie wystarcza, żeby wyjaśnić. Natomiast no właśnie, ta potęga ciemnej strony, słuchajcie, to po prostu, że jednak to umiesz kreować rzeczywistość, że umiesz wpływać, że jesteś w stanie uzależnić od siebie jakieś pojedyncze jednostki i jesteś w tym dobry, co ważniejsze. Myślę, że tu jest właśnie pies pogrzebany. Myślę, że dlatego Palpatine tak dobrze manipulował, bo zwyczajnie w świecie kreował rzeczywistość i zwróćcie uwagę, że Palpatine w zasadzie jakoś rzadko kłamał. To znaczy, no, jak na Sitha, który niby powinien kłamać, to jednak w gruncie rzeczy zastanówmy się, bo my zawsze mówimy, że wiadomo, Sithowie źli kłamią i tak dalej, no, ale na ile tak naprawdę Palpatine kłamał?
No właśnie, bo w ikonicznych kwestiach jest tutaj dosyć ciekawe pole do manewru, no bo zwróćcie uwagę, że gdy Palpatine opowiada czy to tragedię Dartha Plagueisa i chce osiągnąć sekret, wiecie, nieśmiertelności, prosi Anakina, no to my możemy uwierzyć w to, że naprawdę Palpatine potrzebowałby pomocy Anakina, kogoś tak potężnego w mocy, żeby móc stworzyć życie. Jak to się wysłowił Palpatine. No, ja myślę, że tutaj, prawda, Palpatine tutaj mógł trochę mówić. No, Palpatine tu zresztą opowiedział tak naprawdę nie legendę, a historię, która się wydarzyła w roku trzydziestym drugim B B Y, czyli przed bitwą o Yavin w gruncie rzeczy. No, tuż przed tym, jak wiecie, został wybrany na kanclerza. Dlatego, no, co jak co, ale no tutaj mówił prawdę. No, oczywiście nie mógł za dużo szczegółów, no, właśnie kłamał trochę, mówiąc, że zabił we śnie. Natomiast, no, co jak co, ale tu troszkę nie. No, potem jak mówił o tej Padme, że on jest w stanie ją uratować, że tylko przy jego boku, wiadomo, będzie Anakin, wiecie, starał się, jakby będzie mógł y, właśnie Padme uratować od śmierci, no to według mnie to było już takie trochę też takie kuszenie, wiadomo, takie wpływanie na Anakina, bo on też tak nie do końca wiedział, co ze sobą zrobić. Natomiast tu też dochodzi, myślę, moi drodzy, inna kwestia, a mianowicie, no czy on wtedy mówił prawdę. No właśnie, myślę, że w tym momencie akurat, no to mm, dla Anakina mogło być to racjonalne. W końcu okazał się on lordem Sithów, a ze względu na szarość w świecie Gwiezdnych Wojen i to, że no bycie Sithem jakby... I tutaj jest też ciekawa swoją drogą kwestia, że takie postrzeganie świata czarno-białego no nie jest poprawne i dlatego nawet jeśli Palpatine okazał się Sithem, to Anakin go do końca nie skreślił. Zwróćcie uwagę, że potem go uratował nawet, co oczywiście przeszedł na ciemną stronę, ale jakby przez jakiś czas można by odnieść wrażenie, że w gruncie rzeczy, mimo że Anakin niby chciał zabić, to jednak nie mógł, bo wiedział, że Palpatine być może jest ostatnią deską ratunku do uratowania Padme. Oczywiście wiadomo, że to Palpatine być może wykreował tą całą rzeczywistość, że Padme umiera, że, że tak naprawdę Anakin przechodząc na ciemną stronę. No i właśnie, no i tu dochodzimy do kluczowego momentu w Zemście Sithów, czy tam po prostu no jednej z ostatnich scen, w której to Vader się właśnie pyta już w nowej, wiadomo, już w zbroi, czy Padme jest bezpieczna, czy wszystko z nią w porządku, czy dalej żyje. No a Palpatine odpowiada, no zdaje się, że w gniewie ją zabiłeś. No i słuchajcie, późniejszy krzyk Vadera nie, no mógłby nam, słuchajcie, insynuować coś takiego, że Palpatine mówił prawdę w tamtym momencie. Że naprawdę Vader wtedy y, zabił y, Padmę po prostu. Przez to, że, no wiecie, no udusił ją. Oczywiście, y, wiadomo, y, potem ona jeszcze mogła chwilę porozmawiać, tam mogła na tej bazie, no, urodzić jeszcze, ale to co jak co, ale no trzeba przyznać, że to już nie zostało jej wiele życia i jak już <laughs> straciła wolę życia, no to myślę, słuchajcie, że tu też jest taka kwestia, że co jak co, no ale no w pewnym sensie no ją trochę ten Vader już zabił wtedy. Więc Palpatine tutaj też miał trochę racji i zwróćcie w gruncie rzeczy uwagę, tylko właśnie i tu dochodzimy do innej kwestii. Dlaczego nie kłamał? Dlatego, że nie musiał, bo to on kreował rzeczywistość. On to sprawił, wiecie, że wybuchły wojny klonów, że to się stało faktem. Już nie były jakieś, wiecie, wolne igraszki, to, to już on zainicjował cały konflikt, całe wydarzenie. On zainicjował własne porwanie, co stało się prawdą. Wiecie, on tak zainicjował te wydarzenia, także ciężko było się połapać, że to jest jakby wina jednego człowieka. No, jeszcze w takim niby potulnym, miłym panie, jakim był, no wiadomo, Palpatine, no. A to, że okazał się w gruncie rzeczy Darthem Sidiousem, to raczej nikt by go o to nie podejrzewał. No, miał co prawda władzę, był kanclerzem, ale zawsze była szansa, że był dobry, tylko że oczywiście, jak to zwykle z politykami bywa, nie można im ufać. No i tym razem było podobnie. No i wtedy, no widzicie, Palpatine to jest bardzo ciekawy przypadek, myślę. Też y, być może na jakąś inną dyskusję również, myślę, warto by podyskutować na jego temat, bo widzicie, dla, a więc podsumowując już, bo to też myślę jest ważne, dlaczego Palpatine tak dobrze manipulował? Słuchajcie, myślę, że po prostu tu chodziło o to, że on nie musiał kłamać, bo to on kreował rzeczywistość, doskonale wiedział, co się stanie, przynajmniej do pewnego momentu, dopóki, wiadomo, moc nie dała o sobie znać, co swoją drogą też było wolą mocy, żeby Jedi upadli, dlatego inna kwestia, że też te starania Palpatina, żeby utrzymać jak najdłużej władzę, no oczywiście pierwsza faza się udała, ale tylko dlatego, że moc tego chciała, bo ten plan mógł wypaść już wcześniej, natomiast no moc też osłabiała Jedi, mam takie wrażenie. Że ta moc jednak jest tym świadomym bytem po prostu, który jakby kontroluje też coś. No i Palpatine myśli, że kontrolował rzeczywistość, ale myślę też, że to moc bardziej tutaj pociągała za sznurki i Palpatine mógł wyda- mogło mu się wydać, że on jest po prostu tym lalkarzem, który, wiecie, ten, który tym takim, wiecie, że macha tymi pacynkami, a to być może moc.
Wiecie, machała nim samym, tak na dobrą sprawę. No, ale no, dla dobra teorii przyjmijmy, że plan Palpatina się udał, bo po prostu tak potężny po ciemnej stronie, że po prostu mógł kreować rzeczywistość i nie gubił się w tym w gruncie rzeczy. I myślę, że to jest sekret do zrozumienia, dlaczego oczywiście Palpatine tak dobrze manipulował. Wiadomo, można to odczytać z samych filmów, yy, gdyż to jest niezwykle możliwe. Natomiast myślę, że to musi wybrzmieć, bo w tych niektórych materiałach o Palpatinie, o dlaczego Jedi się nie dowiedzieli, no mam czasem niejasne wrażenie, że to nie wybrzmiewa, że czym jest tak naprawdę potęga ciemnej strony, kwintesencja, co tak naprawdę sprawia, że jesteś potężny w ciemnej stronie. Dlatego ja na przykład uważam, że taki Dooku czy Vader, no owszem, pod względem sztuczek i ten, no wiadomo, byli trochę potężni po ciemnej stronie, natomiast no dla mnie zawsze ten Palpatine to jest, to będzie najpotężniejszy Sith, bo jest najbardziej, wiecie, zniszczony, najbardziej chłonny manipulacji po prostu, no manipulator po prostu, no aż do końca będący w gruncie rzeczy potworem, tylko czasem przedstawiający się jako miły pan, ale w, w oryginalnej trylogii już po prostu przedstawia twarz potwora. No aczkolwiek, jak się potem okazuje, nie wszystko trwa wiecznie. Natomiast, no cóż tu mogę powiedzieć. Takie oto jest podsumowanie tego odcinka. No i tutaj, prawda, chciałbym, żeby taka myśl z nami tu została. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tym materiale, ponieważ myślę, że był, był on bardzo potrzebny. Też miałem bardzo silną potrzebę zrobienia go. Myślę, że wyszło wspaniale. Oczekujcie kolejnych odcinków. Nie wiem, kiedy będą się pojawiać, bo też będę z Wami szczery, że cóż, ym, no po prostu nie mam czasem chęci, czasu, a jak się jednak pojawia taka wena, to wtedy robi się dobre filmy. I myślę, że jeden z tych właśnie jest mój. Też po prostu zrobiłem ten film, myślę, po to, żeby już tutaj moją postać, prawda, tutaj dobrze przedstawić, czyli może być jest to też uzupełnienie po części odcinka poprzedniego, jeśli tak to można też określić. Dlatego dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Wiadomo, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem, jaki będzie, czy będzie tematyczny, czy będzie może shortowy. No, to się wszystko, słuchajcie, okaże. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Róbcie to, co wasze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.